Siemka, siemka, MexicanoTV z tej strony. Przy otwartych drzwiach z tyłu. Za zasłony. Ale dobra, spokojnie. Spokojnie. No naprawdę, dostałem bana na live'y. Autentycznie dostałem. No trudno, pff, pech. <laughs> Spodziewałem się, że dostanę jakiegoś bana, ale nie wiedziałem jakiego jeszcze, nie? Także dziękuję ci, panie Krzysiu. Dziękuję ci, dziękuję ci serdecznie. Ale słuchaj, <laughs> słuchajcie. Słuchajcie, widzowie, to jest już dla Krzysia pocztówka przygotowana, nie wiem czy widać. Także zrobi ci się pewnie głupio, bo pewnie dla mnie żadnej pocztówki nie, nie dasz z życzeniami. <coughs> Natomiast tu jest bardzo kontrowersyjny list, którego nie będę pokazywał teraz, no bo już i tak mam banicję, yy, którego odczytam na drugim rezerwowym kanale, słuchajcie. I tutaj trzeba szybko przeliterować. Ja zaraz wam powiem. To jest kanał T V Mexicano dwa dwa zero dwa siedem sześć. Wszystko z małej litery. I ten list, ten list, który tutaj mam odwrotnie, dlatego żeby nikt nie widział, bo jest dość kontrowersyjny, a, aczkolwiek pewnie prawdziwy. No, yy, no nie chcę już, żebym dostał drugie, drugą uwagę na, na tym, na, na tym moim bezpośrednim kanale. Także to będzie przeczytane na kanale, yy, tak jak jeszcze raz powtarzam, T V Mexicano dwa dwa zero dwa siedem sześć. Także pozdrawiam jeszcze, zdecydowanie pozdrawiam Białystok i Warszawę, pozdrawiam. Pozdrawiam, słuchajcie. Także tyle, co mam do powiedzenia, bo to krótki materiał chciałem zrobić, nie? Tylko dlatego, aha, oczywiście, kurczę, i widzicie, bym zapomniał, no. No pozdrawiam Biuro Interwencji Obywatelskiej, w końcu się doczekaliście. I, i, i widzowie MexicanoTV też pozdrawiam was, nie? Doczekaliście, także pozdrawiam, fajnie, czasami mi się z wami gada, bo czasami nie mam czasu, a czasami mam czas, ale, ale fajnie mi się z wami gada. Dziękuję za to, że w jakiś sposób, w jakiś sposób wspieracie mnie, czy coś i tak dalej, nie? Także jeszcze raz was pozdrawiam, słuchajcie. Sorry, że jest tak szarówka, ale pff, no trudno, kurde, teraz coraz, coraz mniej krótszy dzień się robi i non stop jest szaro, non stop. Bo teraz jest poranek, słuchajcie, no. Temperatura, zaraz już wam powiem. Eee, słabiutko, słabiutko, minus trzy. A, dlatego ja, kurde, bez czapki, bo nie ma minus trzy. Dobra, siemanko, bo to z kamery nagrywane, to będzie, kurde, potem długo będzie mi to przetwarzać. Trzymajcie się. Pozdrawiam, MexicanoTV, prosto z podwórka.